Moi drodzy, patrzcie, co dla was mam. Cała wyprawka szkolna w jednym boksie. Możecie już zamawiać oczywiście na Palion Style, czyli plecak, worek, plan lekcji, 8 zeszytów, 4 paczki naklejek na zeszyty oraz piórnik. To wszystko możecie już kupić na Palion Style. Najbardziej oczywiście czekaliście na plecak, który posiada mojego skina, logo Palion Style, takie specjalne zawieszki z lwami. Z tyłu mamy idealne wyprofilowanie na plecki, jeżeli macie po prostu ciężki plecak, żeby was nic nie bolało i żebyście mogli nosić tonę książek albo zeszytów Paliona. Są również odblaski z boków oraz z tyłu, żebyście byli bezpieczni wszędzie. Oczywiście piórniczek jest cały wyposażony, również są dwa rodzaje zeszytów, a tak się prezentuje drugi. Także widzowie, śpieszcie się, bo jest promocja na boksa całego. Oczywiście link macie w opisie. Ale moi drodzy, jestem bachorem i zaraz przyjdzie do mnie, uwaga, czterech ojców. To jest najdziwniejszy widok w moim życiu zaraz będzie. Widzowie, oczywiście łapkujcie, subskrybujcie kanał wszyscy, bo ten odcinek będzie prześmieszny. Zaraz całe palionowo dosłownie przyjdzie do mnie do pokoju i będzie koniec. Także może ja się gdzieś ukryję. O Boże!
Gdzie jest ten bachor? Gdzie jest ten bachor?
Tutaj jesteś, synu! Co ty tu robisz?
Ej, gdzie jest dwójka?
Co ja mam w ręce?
Ej, gdzie was?
Odkurzam.
Znowu grałeś.
Ej, brakło dwóch.
Co dwójka?
Brakło was dwóch.
Nie, nie, nie.
Oni tam. O, cześć!
Święty
Siema!
Dość było tych
Mikołaj!
To jest święty tata.
prezentów! O, dzieciak!
Święty...
Idę go
Co
Masz.
dać do
Co to miało być?
robić tablet?
prezentu! Do prezentu
Znowu grałeś na
Dzieciak, gdzie jest?
go!
tablecie!
Dobra,
Znowu na tablecie grałeś!
Puść go!
Ej, kurde, żeby się wywoliłem!
Puść go!
<laughs>
Biorę go,
rodzice, no co
Wstawaj!
kradnę, to jest moje
tu
Prąd mnie
dzieciak.
się odwala?
kopie!
Halo, halo.
Prąd mnie kopie! Prąd mnie kopie!
Wstawaj, daddy!
O.
Chcesz się pić?
Ja śpię. O, już nie śpię.
Gdzie jest dzieciak?
Ej,
O! I co z dzieciakiem zrobiliśmy?
Gdzie ten bachor osrany?
drodzy rodzice, proszę nie znęcajcie się nade mną. Zróbmy coś fajnego. O, dajcie mi jakieś atrakcje, proszę.
Dobra, będziemy ci rzucali piłką.
Ale... Gdzie jest synek?
W garażu.
Gdzie on jest?
Znaczy tu, już idę do was.
Ale ja mam lagi w tej grze.
Dzień dobry. Co wy robicie? Jaki rozpierdziel!
Piłka, oj!
Chodź.
Co tu jest?
A, bierzesz mnie na atrakcję, dobrze. Zgadzam się.
Co jest?
Ale
Podal go.
O.
nie krzesłem!
Zostaw to krzesło! O! Bo tu się stało.
Czekaj, czekaj.
Oddaj mojego dzieciaka!
Zostaw mi go.
Oddaj go.
Nie, to jest fajna atrakcja, chcę...
Ej.
Ła!
O, kąpiel!
Ej!
Wykąpię go, wykąpię go.
Ej!
Jak ja go mogę puścić?
Tylko ten kop, a ja idę po bazukę.
O.
O kurczę. Ty jesteś w wannie?
Plug. Ja, dawajcie mi kąpiel! Czterech ojców będziemy kąpać.
Dobra, masz wodę.
<laughs> O, ale fajnie.
Tylko.
O, elo, synek.
O nie!
W kopu.
Czekajcie, wlecę do niego,
Ej, czy to jest...
Niam, niam.
żeby go tutaj rozhulać.
Wylało się.
Ojcowie, czy wy też widzicie diamentową wodę?
Kurde.
What?
Ej, prąd mnie kopnął!
Ej, debil mnie bije.
Co się stało? Co wy zrobiliście?
Prąd mnie poraził!
Wylał wodę.
Czemu ja latam?
Ła, no kurde, ja cię pływam!
Ej, ja żyję. Ty, dom się zalewa!
O, jakie lagi!
Ja ginę.
O nie!
Co tu się
Co tu się
Rodzice!
dzieje?
dzieje?
Zalane wszystko.
Ej! Czemu to jest wszystko odwrócone?
Jestem fioletowy!
Kto to
Ej.
Ej, synek zalał nasz chatę, trzeba go
otworzył?
Ej, dobra, trzeba znaleźć ojca, który zalał chatę, tak?
wyjaśnić.
O nie ja!
Kurde, prąd mnie kopnął!
Ej, kto to jest?
Dobra, chodź tu, gnoju mały.
To jesteś ty, hejter?
Teraz będziesz miał. Rozwalę ci mózg.
Zakręćcie tą wodę!
Zakręć wodę!
Dobra,
Dzieciak mi się
Zakryj cię.
Chodźcie
zakręciłem.
topi!
panowie!
Zakręciłem.
Zakręć wodę!
A.
O kurde, gdzie ja jestem?
W końcu!
Zakręciłem.
O, dobrze.
Kurde, jaki syf, no Alinka będzie zła, no panowie.
Jak
Czekaj.
Halinka będzie zła.
Lenoto to zobaczy,
Drodzy ojcowie,
Poczekaj.
to będzie lipa.
Porozmawiajmy, kolego.
czy możemy iść na dwór?
Chodź.
Nie.
Nie.
Nie, nie, nie. Chodźmy do garażu.
Proszę.
Ja mam bazukę.
Do garażu?
Me, jestem kidosem.
A, ja...
Gdzie jest garaż?
Proszę mnie nie udawać, tak?
<laughs> Co ty robisz?
O! O, czy
Jo, co
Co ty tak
my...
Mleko.
tupie? Czemu to jest tak głośno?
W co się tu bawimy? Drodzy
Mleko,
Ale gdzie na dole?
ojcowie.
mleko. Siema.
Kurde, on mi tu... Dobra, czekaj, ała,
Ja nie wiem.
<laughs> Ej, to jest tak powalone!
no pułapka!
Jak wy
O jest!
<laughs>
zbiegacie.
Ej.
Ja gram w pingla!
Ja presuję na siłowni.
Ja na bieżnię idę!
Ja gram w
Panowie,
Pum!
ping-pong!
forma!
Ej, co się dzieje?
A, gram w ping-ponga!
Nie znajdziecie mnie.
Co tu się wyprawia?
Pajaka,
Ej,
Jak no
jakie łapy.
co?
widzę cię.
Ej, dobra, to jest jakiś opętany pokój.
Ej.
Patrz tego. Na ławeczkę.
Patrzcie te łapy.
Ej, co wy
Ale masz zła!
O!
Ale bajcepsy.
<laughs>
Uprowadzam dziecko! Ała!
Patrzcie to!
Ej, co ja mam na plecach?
Pomocy. Wypuchły mi bajcepsy, pomóż mi, umieram.
Czekaj, pokaż, pokaż.
Teraz ja też!
Co ja mam na plecach?
Nie wiem, idziesz do
Umieram.
Nie!
torebki. No
No,
Ej.
kurde, ginę cały czas.
nie wchodź na ten...
Help.
Pomagam!
Ej, pokaż tego ojca!
Panowie, trening!
Ej, oni trening robią, panie Mikołaju!
Panowie, ja go walę pod kosiarkę! Walę go pod kosiarkę!
Ojcowie! Mikołaj mnie porwał!
Patrzcie, jak jestem wielki.
Wala ta kosiarka!
Pomóżcie mi!
Ratunku!
O, żyję.
Kosiarka się zbugowała!
Żyję, widzowie.
O, jakie mam łapska.
Święty Mikołaj to jest jakiś... Święty Mikołaj to jest jakiś złoczyńca.
O,
Pokaż,
Co ty jesteś, synek?
Ta złoczyńca, a prezent jak daje to git.
ej, kto się tak spompował? Gdzie jest hejter?
o, ja się spompowałem, jakie bajcepsy.
<laughs> Jakie łapy!
Chcę się bić. Tak.
Jakie łapy!
O, ty gnoju.
O, weź mnie, tak, ty
O, jak go wyrzucę.
Slenderman!
jesteś silny.
Ej!
Nie na ulicę!
Dawaj to!
Wyrzucę go.
Slenderman!
Całe siły.
Ała!
Dobra.
Auto mnie potrąciło!
Dobra, mój największy challenge to się teraz zabić.
Nie, nie, nie zabijcie,
Nie!
Nie!
daj go.
Dać go.
Dawać go!
Proszę was.
Ja go wyniosę do
Jest
Jeny, jakie to są lagi.
domu puszty.
proste!
Chodź.
Proszę was. Kto mnie zabrał?
Czemu ten...
Panowie, ale trochę współpracy, jesteśmy rodziną od 2 dni.
Puśćcie mnie do domu, chcą mnie ograbić!
<laughs>
Dzieciakami kradną!
Dzieciak go nokautuję.
Garnek na łbie ma tost. O, tu chcę!
Slajda, robimy slajda.
Ale to z drugiej strony chyba.
Dawajcie, biegniemy!
Ała!
Ej, ja mam na
Jaki slajd.
Podpłatę!
dzieciaka, trzeba go wyjaśnić.
No nie,
Ło!
Nie.
przegrałem! Nie podoba mi się ta gra.
Aha.
Dobra, zmieniamy ojców. Co jest kurczakiem?
Jestem kurczakiem.
Ej, ej.
Czemu on jest chickenem? To jest ten durny, ta czarna owca w rodzinie!
Ej, dobra, schowajmy się, drogie dzieci, schowajmy się szybko przed ojcem.
Ale debil.
Tutaj, tutaj, tu,
Ja się nie chowam, ja biorę mu telefon.
Ej, ej, ej.
szybko!
Dzieciaczki, gdzie jesteście?
Dzieci, szybko! Szybko!
Ej, mam śmierdzącą
Czuję
Szybko, kto to
skarpetę.
was.
jest? Hejter ma wiatrak!
Mam śmierdzącą skarpetę.
Hejter, chodź tu!
Hej, hejter, czekaj, chodź kurwa.
Gdzieś? Do szafy.
O!
Dobra, jest tata, jest, dobra.
Cześć, dzieciaki!
Nie ma tata, ja mam tableta!
Paweł, chcesz cebulę?
To oddaj tableta.
Cebulę?
Nie!
Tak.
Cebulę, patrz.
Pal się!
A to on zasrał podłogę.
To jest czosnek, a nie cebula.
A co? To czosnek.
A nie, to jest pielucha.
Ciacia, on zasrał podłogę.
O, fuj!
Jest, ja to!
Zmieniłem się w paliona!
Zielone, zielone, robię sobie zielone, tato.
Te, zielony Hulk.
Palion, czemu ty jesz zielone rzeczy?
No zmieniłem się w paliona w końcu.
O, ja też chcę, na będzie
Bo to jest Hulk.
Dobra.
zagrać.
Ło kurde!
<laughs> Perkusja.
Dzieciaczki moje kochane, kto chce grać na tutaj pałkach?
Ło!
Tata, mamy debila w
Au, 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 au.
Palion, Palion, graj na cymbałkach.
rodzinie.
Tutaj masz, tutaj, proszę.
Droga rodzinko, bardzo długo szukałem tego skina, mianowicie Paliona. Ojcze, co możemy robić w cztery dzieciaki?
Tak.
Może jakaś piłka nożna?
Bo on zaraz zginie, on jest zielony cały.
A może pójdziemy na basen?
On ma zatrucie.
Chodźmy.
Na basen, dzieciaki!
Nie, nie, jest wszystko ze mną w porządku.
Idziemy się wykąpać, nie możecie śmierdzieć.
Jest wszystko ze mną w porządku. Woohoo!
Nie skacz! Co ty
Dawajcie,
Dawaj!
robisz?
dzieci, skaczemy, ja...
O, to debil.
<laughs> Skaczące dzieci, latające bachory.
Ale debile.
Jesteście niepoważni.
Ej, ginę!
Ej, nauczyłem się chodzić!
Kurczak, biorę cię.
Ojciec, dawaj owoc!
Nauczyłem się chodzić.
Dawaj mi jeść.
Dawaj owoc, dobra, ja sam przeżyję.
Ja jeść, tata.
Sam przeżyję.
O nie!
<laughs>
O nie!
O! Zostaw mnie!
Zginę!
Ja idę do basenu idę.
Zginę,
Zostaw mnie!
Nie.
Z bajsen.
zginę, zginę, zginę.
No.
Dawajcie do basenu.
Dawajcie do basenu.
Ja idę do bajsenu.
Dobra.
Robimy pool party.
Przeżyłem!
Sa!
Przeżyłem, żyję.
Chodźcie.
<laughs>
Ja
Dobrze, co
Dawajcie
wam rzucę
robimy?
salto.
kółka.
Ja głodny.
Może jakieś wyścigi? Ej, dobra, wyścigi w pływaniu, kto przepłynie basen szybciej?
Ja wam rzucę kółka.
Nas jest pełno, chodźcie.
Ja przepłynę basen.
Dobra.
Dobra, ale załóżcie tego, załóżcie ten pontonik, załóżcie pontonik, floaty.
Ja już mam koło. Ej, to koło nie działa.
Ej, duszę się!
Ej, tata się topi.
Załóżcie to, załóżcie to.
Duszę się!
Kto się dusi? Czemu kurczak jest w kuchni?
Duszę się!
No ej, kurczak poszedł do piekarnika.
A tam gdzie jego miejsce, to też prawda. Tam gdzie jego miejsce.
Dobra, skakujemy.
O nie, tablet.
Poczekajmy, poczekajmy na kurczaka, poczekajmy na
Tata.
Czekaj,
chickena.
Chodź, kurak.
lecę!
O.
Jak tu wejść?
Tata, wyglądasz jak debil.
No, przez drzwi.
Ej, już nie ma pontoników. Co to za tablet?
On ma telewizor.
O.
Te, nie nagrywaj TikToka!
Jo! Tego!
<laughs> Jak ty wyglądasz?
Ej!
Wrzucaj tatę.
Mam cytrynę!
O! O!
Wow! Co ty robisz?
Panowie! To jest! To jest!
Ojciec!
Ojciec poleciał.
Panowie!
Dobra,
Co to
Tato,
dawajcie.
było?
Zakręciło mnie!
z nami nie ma.
O!
Pół, pół,
Ej, jestem w tym krześle, nie bij mnie!
Ała!
pół,
Ała!
No to...
O.
pół.
Tato wrócił.
Co to jest?
Zielone makarony.
Ła! Kurde!
Co jest?
Ała!
Dostaję w czapę!
A!
Duszę się w basenie!
Debil, ej, kto się dusi?
Duszę się w basenie się
Ej,
Mam
duszę!
ja jestem tym
cytrynę, mam cytrynę!
Tata.
O.
najgorszym bratem. Odejmij ją.
O, ja zjadłem.
Nie!
Ała!
Dobra,
Zwal się, ty gnoju. Nie.
Kurde.
ale leci. Dobra, ej, ej, dzieci, chodźcie po kosiarkę, skosimy tatę, chodźcie szybko.
Patrzcie, jak się toczę.
Skosimy ojca.
Ja to słyszę!
Wychodzimy z basenu, wychodzimy z basenu. Nie da się wyskoczyć, szybko.
Wow.
Dawajcie, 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 dawajcie.
Co ja robię?
Ej, kto ze mną siada?
Dawajcie, chłopaki.
Szybko do samochodu! Do Batmobilu! Ty, bo ojca powaliło.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ej, widzicie, ojca powaliło.
Dawaj, dawaj. A, jedziemy.
Chodźcie. A już nie możecie?
Ile?
Gdzie jest stary debil?
Ja nie mogę.
Dawaj, jedź.
Skoczcie, skoczcie na auto.
O, szybko,
Jest git, dawaj.
Jedziemy!
szybko, bo stary.
Ej.
Szybko.
Jak jechać? Ej, nie mogę jechać!
No jedź!
Co wy robicie?
Nie da się.
O!
Ło!
Dobrze!
Ło!
<laughs> Jedziemy,
O!
Ojciec przylazł!
hejter! Ej, gdzie jest?
Ło!
Nokautujemy debila. Dawaj, jedziemy po bazukę.
Ej, dzieci, chodźcie szybko! Chodź, tu jest.
Chodźcie!
Iwan.
Kurczak.
Co wy robicie,
Ała!
Iwan.
dzieciaki?
Jedziemy do garażu po bazukę, dawaj.
Rzucam starego!
Co ty masz, kurczak?
Chodźcie, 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 znalazłem coś.
Do garażu?
Unicestwimy go.
Dobra, czekaj, wjeżdżamy, wjeżdżamy.
Jedziemy.
Tu!
Jedna minuta, by się zabić!
Dawaj!
Drogie dzieci,
Dobra.
Dawaj!
użyjcie wszystkie rzeczy, żeby się zabić!
Dawajcie, dawajcie, dawajcie szybko.
Exit.
Do wentyla!
Ja idę do piekarnika, do piekarnika.
Jakiego debila!
Wszyscy musimy umrzeć! Wyskocz z tego pokoju, tak z tego wyskoczyć!
Piekarnik! Nie!
Dobra,
Piekarnik!
Kolejne dziecko na plecy!
dobra, dobra. Nie, nie, nie!
Rozwija, o nie!
Ej, zabijmy się, jedzcie wszystko, co popadnie!
Piekarnik, piekarnik!
Szybko!
Dywan!
Nie róbcie tego!
Róbcie rozróbę w kuchni u ojca! Rozwalajcie, jedzcie szkło!
Dywan, piekarnik, otwieraj go!
Ja wam dam!
Jedzcie szkło! Jedzcie szkło! <laughs> Szybko!
Odpal piekarnik!
Co to jest?
Jedzcie wszystko, co widzicie!
O!
Nie, wyłaź z piekarnika!
Dawaj.
Tak, wszyscy się... Dobrze, dobrze, dobrze!
Dawaj do piekarnika!
Tak!
Dobra, umieram, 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 umieram.
Dawaj do piekarnika!
Do
Kurde, wziął mnie!
Wyłaź z piekarnika!
piekarnik!
Dawaj, odkręcaj, odkręcaj, dobrze.
Wziął mnie! O!
Chodź, chodź.
Zabugowałem się, zabugowałem.
Bo byłeś w piekarniku.
Chodź, zamykaj, zamykaj.
Dobra.
Hejter, nie!
Widzimy się potem.
Zamykaj mnie, zabijaj mnie, no.
<laughs> Dawaj szybko do piekarnika!
Widzimy się potem. Dawaj, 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 dawaj.
Widzimy się po drugiej stronie.
<laughs>
Wychodzimy.
Jak to się
Jest, dobrze.
O!
odpala?
Umrę, umrę! Szybko, zdążę.
Nie, wyłaź!
Jest, umieram, umieram!
Wyłaź!
Zginę! Zdążę!
Nie!
Jedna sekunda, zdążyłem!
Jest!
No nie!
Kurde!
Let's go!
Mi się nie udało!
Zdążyłem! Dobrze, drogie dzieci, musimy się jak najszybciej zabić.
Siema.
To jest challenge, żeby wygrać z ojcami, żeby
Dobra. Ja wiem jak to zrobić.
Ja wiem gdzie, ja wiem gdzie.
Renata potem przyszła i była wkurzona.
Nie.
Wiecie, o co chodzi.
Halo Kidoski!
Szybko! Wyjazd z
Dosyć!
Debil.
pokoju!
Eee!
Bierz go!
Woohoo!
Co się chowasz w koszu?
Wypadł.
Ja cię nie gram!
Lecimy, lecimy.
Co to za kido?
Panowie, panowie, uciekajcie!
Chodź tu.
Ojciec mnie goni!
Ucieka.
Bierzemy go!
Co jest? Na
Patrz mnie.
Jestem na żyrandolu!
lampę wskoczył!
Nie!
Jestem na
Tatuś mnie bije.
Chodź, idziemy.
żyrandolu!
Debil.
Wow, co to jest?
Bagan. Zostaw mnie.
Ła!
Gdzie wy jesteście?
Ej, panowie, patrzcie, co mam, patrzcie,
O!
Co masz tu?
co mam! Hejter, hejter!
Co to?
Dawaj to!
Ej, nie, no jak tego używać?
Nie używać jeszcze tego!
Skąd tyś to wziął?
Nie wiem, jak to użyć.
<laughs>
Oddawaj!
Ja tam idę, ja tam idę. A!
Chodź do kołyski,
Dobra, musimy się zabić.
Ale
do kołyski.
Nie,
zostaw mnie!
Ała!
dobrze, dobrze, hejter, wal mu na łeb
Jak to się strzela?
Nie mam już!
szybko. Ej, rozwalamy telewizor. O, co ja mam?
I tatuś ma odchudzać.
Co ja mam? Pu,
Co masz?
Ja staminę nie mam!
pu, pu. Ej!
Zostaw to! O kurczę!
No czemu przywalił?
Co ty masz?
Jak prawdziwy baseballista.
Czego mi ojciec przywalił?
Jakim ty jesteś ojcem?
Dawaj to.
Ała!
No.
O, wow! Stół się
Dostał w kulę.
Dobra, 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 nie.
rozwalił!
Mogę...
Ucieczka, ucieczka, ucieczka.
Panie,
Dzieciaczki, co wy robicie?
Nie jedz tego!
ojcze tost. Ojcze tost, czy ja mogę?
Chodź tu.
Dobrze, zabijajcie się. Kto żyje? Kto nie żyje?
Ej, chodźcie do
Ja żyję,
Ała.
kuchni.
ale...
Trzeba się zabić, szybko.
Ej, mogę włożyć was do szuflady?
Chodźcie do kuchni, chodźcie do kuchni.
W kuchni największe prawdopodobieństwo na deda.
O! O, upodobniacie się do nas, dzień dobry.
Chodźcie do kuchni.
Dawajcie do kitchen.
Zamknięte!
Do kitchen szybko, ej, nie mogę wejść.
Co ty tu robisz?
Kto mi blokuje wejście?
<laughs>
Ej, nie, to zabił mnie.
Ej, dobra, muszę znaleźć inny sposób, muszę znaleźć inny O!
O.
Chodź tu.
Jezu, ja się wystraszę.
Nie!
Nie, what?
<laughs>
Ała!
Co ty
Zabiłem tosta.
Prąd!
robisz?
Zabiłem tosta.
Prąd!
Jesteśmy razem w drużynie.
Patrz, walę się w kontakt.
Dawaj, dawaj, ej, dawaj ojca, dawaj ojca, dawaj ojca, przywal mu z tego.
Co wy robicie, debile?
Czekaj, czekaj.
Co wy robicie w tym pokoju?
<laughs>
Renata was normalnie pobije.
Dobra, ja nie wiem, co tu się wyprawia, nie mam żadnych...
Dobra, uciekamy. Dave, uciekamy, Dave, uciekamy, szybko.
Dawaj, dawaj do kosza.
Ja nie mam staminy.
Okej, okej, okej. Ej, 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 chodź za mną, nie wiem, kto tu jest.
Nie. Proszę.
Dzieciaki!
Ja jestem w koszu.
Dzieciaki!
Nie, wyjdź, wyjdź z kosza, wyjdź z kosza.
Zebranie w salonie, dzieciaki
Porozmawiajmy, porozmawiajmy.
Dawaj, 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 dawaj.
Chodźcie ze mną, chodźcie, wspinajcie się na tą szafkę.
Będę grał na trąbce, będę grał na trąbce.
O kurde, wspinajcie się na tą szafkę, dawaj, dawaj.
Uwaga.
Patrz, co tu jest,
Co wy robicie?
Dawaj, dawaj.
patrz, co tu jest.
Nie,
Nie mogę.
Uhu!
no co to jest?
Dobrze.
A, jak w to wejść?
Elegancko.
Nie mogę w to wejść, o jest!
Ej, trąbka jakaś.
Gdzie jesteście?
Wszedłem.
Dobrze, dobrze, dawaj, dawaj.
Jestem.
Ej, szukaj widelca i wkładamy do kontaktu!
Ja wiem.
Nie róbcie tego!
Gdzie jest widelec?
Szukam.
Gdzie jest jakiś widelec?
Ej, tu jest whisky.
Ej, ej!
Gdzie jest
Dzieciaki! Mogę wam zagrać coś na tropce, chodźcie.
Dobrze, dobrze, idziemy.
Jestem w salonie.
Widzimy cię.
Dzieciaki, będę grał, uwaga.
Wyglądasz jak bezdomny.
Nie, to ty jesteś bezdomny, uwaga.
Ej! Ej, jestem diabłem!
Beznadziejna powieść.
Jestem diabłem!
Ej, czekaj, ładnie gra!
O.
Ej, patrz, posłuchajcie, posłuchajcie go!
No! I teraz uwaga, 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 pierwsi z Karaibów.
Posłuchajcie go.
Jestem Lucyferem!
O, nieważne, nie udało mi się.
Nie, jeszcze raz, jeszcze raz, ojcze, ja w ciebie wierzę, ładnie grasz.
Muszę jeszcze troszkę poćwiczyć. Rzucam <laughs> tą pasję.
Jest ja.
<laughs>
Ej, tato! Rozjaśnić ci w głowie!
Pa, pra, pa.
A.
Aha, aha.
Co? Ej, umarłem!
Ej, ej!
Mam kredkę, pomalujemy mój świat na żółto i na niebiesko.
Jaką kredkę? What?
Ja żyję.
Kurde, zbugowałem się.
Czemu mam linię na...
Co to jest?
Co ty robisz?
Co się dzieje?
Rysuję!
Ej, ja się ciebie boję.
Rysuję!
Ej, zbugowałem się.
Nie! Nie rób tak!
A gdzie jesteś? Dave, gdzie jesteś?
Rękę mam długą.
Bo hejter nie żyje.
Ja jestem w jakimś pojemniku.
Widzę cię, widzę cię, widzę cię, widzę cię, idę do
Ja żyję, ja żyję, patrzcie!
O.
ciebie, idę. To jest garaż,
Siemka!
Dawaj, dawaj, chodź.
jesteś w dobrym miejscu.
Do garażu, do garażu!
O kurde, ojciec tu jest. Lej olej,
Co to jest?
Ej, tu!
lej olej.
Wyjdziecie!
Zjadłem coś.
Pito, pito, pito.
Dawaj. Piję.
Nie jedz tego!
Pito.
Ej!
Pito, pito.
Piję.
Oddawaj!
Jedziemy!
Nie, zostaw mnie.
O.
Pito, pito.
Jedziemy!
Dawaj do ognia, dawaj do ognia.
Palę się!
Wow, co tu się odwala?
Jedźcie tym!
Nie ma opcji, to auto płonie!
Ej,
To zaraz walnie, to zaraz walnie.
Dobra, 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 ja lecę.
O nie!
O, palę się, palę się.
Jedna minuta, dobrze, jaraj się.
Jedna minuta!
Minuta!
Będę szybszy, będę szybszy.
Palę się!
Nie da się z wami...
Nie!
Kurde, ojcze, zostaw mnie! Dobra,
Nie!
Co ty wyprawiasz?
dobra, dobra.
Spalę się, spalę się na luzie.
Uratuję cię! Bierz go, bierz go!
Nie pal się!
Weź to, dobra, dobra, nawalamy fratę.
Paralizatorem!
Robię uniki.
Wow, Dave, giniesz?
Bierz go do łapy!
Dave umiera, dobra, muszę uciekać.
Drugim.
Muszę... Ej, hejter
Git, git, git.
Ej, chodźcie do pralki, chodźcie do pralki,
żyje!
Jest!
szybko!
Hejter, ty jesteś u góry.
Do pralki!
Udało się!
Dobra, jeden się spalił. Chodź tu.
Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie.
Oddaj mi ten łom.
No gdzie mi łom bierzesz?
Nie! Jak to się otwiera?
Dobra.
O nie!
Ła! No gdzie swoje dziecko tak?
<laughs> Przepraszam.
Jak to się...
Do pralki ładujecie.
O, do pralki chcę wejść,
Ała!
Gdzie
tato.
Dawaj do pralki, dawaj do pralki, dawaj do pralki.
jesteście?
Nie da się tego spalić.
Ja się całe palę, wszystko się pali!
<laughs> Jaka padaka!
Yo! Patrzcie to!
Nie!
Patrzcie, jak jestem
Oddaj!
Jaka padaka!
szybki!
Otwar to!
Dobra.
Ja nie wiem, dom mi się pali.
Czekaj, bo nie mogę wejść, nie mogę wejść.
Gaśnica! Będę gasił!
O!
Wejdziesz, wejdziesz, wejdziesz!
Nie.
No chciałem, już byłem w pralce! I dobra, musimy
Nie.
Wypad, idziemy do...
się zabić.
Nie, do basenu, szybko!
Nie, brak czasu!
Koniec!
Game
Mamy to!
Nice!
over, nie.
Ja zginąłem.
Nie zgadzam się na to. Jestem aktualnie ojcem czworka dzieci. Jest to bardzo ciężki czas dla mnie. I nie wiem, ja jestem zbugowany? Ojciec jest w kiblu i się... Nie wiem, rękę miałem, i mam rękę w ścianie. O dobra, żyję, żyję, żyję już.
Oczy to ta sra.
Drogie dzieci, gdzie jesteście?
A to robisz kupę?
O, witam serdecznie, co byście chcieli porobić? Dobra, ale kurczaka to...
Go, go, gaga!
Zostaw mnie!
Kurczaka bierzemy na ulicę.
Mleko, mleko!
Co, bo jestem gorszy?
<laughs>
Kurczak!
Ej, no ale...
Chodź, bracie, chodź do mnie. Idziemy tam.
Drogie dzieci, co ja mogę wam zrobić?
Co?
O.
Będę pił tą wodę.
Jak się nie będziecie słuchać, to rzucę w was tym.
Kurczak, chodź tu!
Co to jest?
Ała, no nie jedz szkła. Takie co, taka zabaweczka, nie dla
Kurczak, chodź tu, musimy ten.
Ej, ale dziecko paralizatorem, ty jesteś normalny?
dzieci. Zabaweczka nie dla dzieci.
Ej, walę go po tym.
Jak ci zara przyfasolę!
Co ty robisz?
Ała!
O, tak gnoj. Dobra,
Ała!
Tato!
czekam.
Tato, najadłem
Jemy seryjno!
Oddawaj to!
się!
Wszyscy na ojca, wszyscy na ojca!
Jak mu przydzwonił.
Teraz ci przywasole.
Ała!
Au! <laughs> Ty kurczaku!
Zostaw kurczaka!
Idziesz na rożno!
Zostaw
Zostaw mnie.
Idziesz na rożno!
Zostaw kurczaka!
Ała! To jest przemoc na nieletnich.
Ej, Palion!
Zostaw mnie!
Siema Palion!
Maltretuję kurczaka.
Ja jestem Hulk.
Siema, siema Palion!
Cool.
A, zostaw mnie!
Ej!
Palion jest tylko jeden.
Ej, kurczak jest...
Ała!
Dobra, męczarnia dzieci.
Umarłem!
Zostaw mnie!
Kopłem!
Męczarnia dzieci.
Ej, uwolnijcie mnie!
I sobie męczarnia dzieci.
Ale mnie przyzwolił! Ej,
Dobra, ten kurczak
Ała!
kurczaka bije!
walony.
Panowie, ja już kopłem. O,
Kurczak
Kurczak ma
idę do was.
walony.
najgorzej.
Ej, kurczak, zostaw
Oto jestem.
Dobra.
mnie. Ej, dobra,
Idę na
Zielony zrobię z
kurczak, dawaj do
żyrandol.
siebie czerwonego.
pieca.
Ej, jestem na żyrandolu! Patrzcie na to!
Co?
Jak ty to zrobiłeś?
Kurczak, chodź tutaj.
Ale jem, wszystko jem, wszystko jem z tej lodówki.
Nie, no nie do zamrażarki, bo potrzebuję na obiad. Chodź tutaj.
O! Ała!
Nie, ten lizak jest mój.
Do kontaktu!
Ej, ten lizak jest powalony, czekaj, ja chcę.
Co to jest?
Gdzie jest kontakt?
Ej, ej, ktoś Nie ma
Banan. Jem banana.
Tu jest, tu jest, tu jest!
mleka.
Ej, patrzcie, palę się.
Uhu! Ojca powaliło!
Jem kapinsy.
Spaliłem się.
O kurde.
Zginąłem.
Ja.
Jestem zielony.
Nie!
Zostaw mnie!
Kurczak. Ej, kto?
Ej, panie.
Drogie dzieci, kto jest? Co wy robicie, breakdance jakiś?
Burgir!
Co to za
Burgir!
Super.
breakdance?
O kurde, prawie spaliłem kuchnię.
<laughs> No dzieci, błagam was, przestańcie niszczyć.
Burgir!
Trochę mnie pokupało.
Renata będzie niezadowolona. O kurde!
O!
Ale mi wywaliło. No, wstawaj.
Gdzie jesteś, tata?
<laughs>
Palion. O, tata jest w pralni, ciuchy robi.
Gramy w kosza
Czy ja
Tata, jest mi
z szklankami.
mogę wstać?
niedobrze.
O, wstałem.
Wróciłem.
Hulku, dzień dobry.
Jest mi niedobrze.
A nie, to nie jest Hulk, to jest taki Ala, prawie. Co to się dzieje?
Ale to...
O! Jestem będzie!
Przestaniecie?
O kurde.
No dzieci, wy jesteście... Ała! Ej, wy jesteście powalone dzieci.
Co tu się dzieje w tej kuchni?
Do piekarnika!
Ej!
Ej, tu jest inny kurczak, to jestem ja.
Nie
Jem
W innym
wsadzaj
drewno, jem
wcieleniu.
tego do
drewno!
Ej,
Ej, chodźcie tu!
kontaktu! Za okno.
obiad ze mnie zaraz będzie w piekarniku.
Wow,
Dawajcie do piekarnika.
Ej!
widelec się wbił w okno.
Kurczak jest nieżywy!
Idę.
Ej, nie, wy jesteście...
Jem!
Ej, to są najgorsze dzieci w moim życiu, nie? Jak wy byście mieli takie dzieci, to jest nie ma szans, żeby je upilnować.
Ej, to mój trup jest! Ej! Ty, to jest jakaś beka, to jest mój trup!
Ej, bo mi się... Patrzcie, tu! Się pali!
Od dziś nie chcę...
Ej, chicken!
Wschodź.
O chicken!
Dawaj!
Ej, kto to jest?
Wszystko w porządku?
Co
To już jest trup.
Dobra, chodźcie, dzieciaki.
to jest taki spalony?
Dobra, wchodźcie wszyscy.
O!
Wszystkie dzieci, hejter, ty też.
To byłem kiedyś ja.
Burner!
Chodźcie do mojego domu.
Ej,
Kurczak, chicken!
Ja się tu czuję
weź tego burgera, co ty robisz?
To już się zagotował.
jak u siebie.
Dobra, lecimy wszystkie, cyk.
Kurde, daj wejść.
O!
Elegancko. No, zostaw mnie,
Ej, kurczak!
Ej.
kurczak, nie chcę cię w ręku.
Ła!
O!
Ale gorko.
Ja padłem!
Dawaj tego.
<laughs> Co tu się dzieje?
O!
Ej, cała
O!
Dawaj toster do prądu.
kuchnia płonie. Co? Ej, czemu? Ej, dwóch hejterów jest.
O!
Toster do wanny.
Dwóch hejterów jest.
Jazda!
Ej, dobra, to jest powalone.
Trzech!
O kurde.
Co tu się dzieje?
Dobra, minuta, minuta, minuta.
Toster do wanny.
Ej, nie odpalaj tego.
Kto jest ze mną w piekarniku?
Bo odpalamy, cyk.
Chodź mi.
Nie wchodź do wody! Ale cię uratowałem.
Kurde! Kurde! Jak mnie uratowałeś? Ja to chciałem zrobić.
Kto jest koło piekarnika?
Dobra, dobra.
O kurde, ale teraz mam lagi, nic nie widzę.
Dobra, nokautujemy starego i wchodzimy do piekarnika. Jakie lagi.
O, ja też! Ale tnie!
Ej, co się dzieje? Nic nie widzę.
Ale tnie!
Ale lagi.
Ej, też macie czarny ekran?
Tak, tak, tak.
Wygraliśmy!
Ja nie.
Co się dzieje?
Ja w tym momencie 2 FPS-y, panowie.
Ej, nic nie widzowie, ej, zepsuliśmy grę!
Ja mam minus 5 FPS-ów.
Zepsuliśmy całą grę. Palionowo zepsuło grę, nic nie zrobimy, zostawiajcie łapy do góry, subskrybujcie kanał i trzyma... A, baby's left, świetnie, <laughs> zepsuliśmy grę.